Państwa gościem jest Olaf Piasta.
Cześć, dzień dobry.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o głośnych wydarzeniach związanych z postawą Turcji, między innymi wobec przyjęcia takich krajów jak Finland- Finlandia i Szwecja do Paktu Północnoatlantyckiego, czyli NATO, w związku właśnie z, z obecnym zagrożeniem ze strony Rosji. I moje pierwsze pytanie to będzie, jaki jest cel strategii Erdogana? Dlaczego w ogóle jego kraj stara się o to, żeby coś zyskać właśnie w ten sposób, że, że będzie blokował ewentualnie tę tę decyzję o, o przyjęciu tych państw do NATO, bo rzeczywiście już takie głosy padły ze strony Erdogana, że ambasadorowie właśnie Finlandii i Szwecji nie powinni nawet przyjeżdżać na negocjacje, na jakieś negocjacje do, do stolicy, do Ankary, że to nie ma sensu po prostu.
A, znaczy, myślę, że jest to bardzo ciekawe pytanie, jak to, znaczy, jak to bywa w geopolityce, jest to pytanie, które porusza bardzo wiele wątków, mianowicie jaka jest strategia Erdogana, bo przede wszystkim e, właściwie co, co zawiera się w strategii Erdogana i tak naprawdę co właściwie robi Erdogan w ramach tej strategii, bo z jednej strony rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, była ta informacja o tym, że właściwie no, te zaplanowane spotkania, że właściwie Szwedzi i Finowie od razu po tym, jak Turcja ogłosiła, że ona no, może nie tyle będzie blokować i będzie wetować, bo tego nie powiedzieli wprost, co też chciałem podkreślić, to Szwedzi i Finowie ogłosili, że tam od razu, że właściwie będą rozmawiać z Turcją i że właściwie tam wyślą czy ambasadorów, czy to jakichś ministrów wyślą do Ankary na rozmowę i rzeczywiście wtedy prezydent Erdogan właściwie od razu odpowiedział, że to nie ma sensu, bo właściwie oni nie mają o czym rozmawiać. No ale teraz, bo to tam ta, ta kłótnia powiedzmy rozpoczęła się po tym, jak Szwecja i Finlandia oficjalnie ogłosiły tą swoją akcesję, złożyły wnioski, czyli bodajże w środę, i wtedy, wtedy były, była ta rozmowa, no mianowicie, a natomiast wczoraj z tego, co czytałem, właściwie prezydent Erdogan już rozmawiał z jakimiś przedstawicielami Szwecji i Finlandii. Co prawda nie udało mi się znaleźć z kim konkretnie, no ale prawdopodobnie z, z jakimiś ministrami, prawdopodobnie też Turcy próbują to trzymać bardziej nieoficjalnie niż to w rzeczywistości było. No jaki jest cel strategii Erdogana? Tak naprawdę myślę, że to są przede wszystkim, trzeba podkreślić, że tak naprawdę zdaniem moim, myślę, że wielu ekspertów, jest to, że tak właściwie no jego strategia to nie jest to, co mówi otwarcie, że Turcja tak naprawdę nie ma na celu blokowania do, dołączenia Szwecji i Finlandii do NATO, no bo to tak naprawdę nie jest w jej interesie, żeby Szwecja i Finlandia nie dołączyły do NATO. Myślę, że Turcja po prostu znalazła pewne okienko, pewną szansę na to, żeby wysnuć swoje żądania i to jest jeden cel, myślę, strategii Erdogana, o tym może jakie są te konkretne żądania i co tak naprawdę może, może na tym Turcja ugrać, myślę, że o tym później. Ale drugą kwestią jest to też to, o czym nie możemy zapominać, to jest to, że Erdogan ma obecnie ogromne problemy, jeśli chodzi o wyborców i o, jeśli chodzi o swoje poparcie. No i tak naprawdę myślę, że bardzo mocno zarówno jemu w głowie, jak i jego ekipie w głowie są wybory, które będą miały miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Więc myślę, że można stawiać na to, że w dużej mierze to, to ten sprzeciw był wycelowany w rynek wewnętrzny, w rynek powiedzmy wyborców takich bardziej nacjonalistycznych, takich mocno mm, możliwe też, że prorosyjskich, którzy po prostu, których Erdogan ewidentnie ciągnie do siebie i będzie grał na ich głosy. Więc tak, więc wydaje mi się, że strategia Erdogana jest powiedzmy dwustronna. Jedna jest na rynek wewnętrzny, druga jest na rynek zewnętrzny, żeby ugrać pewne rzeczy od, od kraju zachodu.
Z tego co wiem, to jeszcze czytałem o tym, że Turcja może chcieć zyskać coś, jakiś sprzęt wojskowy od Stanów Zjednoczonych, na przykład jakieś kontrakty korzystne.
Tak, to właśnie o tym.
I tak, to o tym będziemy rozmawiać. I jeszcze chodziło być może o Turcji o kwestię Kurdów, którą też rozwiniesz zapewne, bo też takie doniesienia spływały, więc możesz to rozwinąć.
Mhm. Znaczy, to kwestia Kurdów to jest ten główny turecki pretekst, no bo oficjalnie to, co Erdogan ogłaszał, jaki jest pretekst tego niewpuszczenia Szwecji i Finlandii do NATO, no to przede wszystkim właśnie byli Kurdowie, tylko że problem z Kurdami jest taki, że oni rzeczywiście Turcji przeszkadzają, głównie P K K, czyli Partia Pracujących Kurdystanu, to jest, nie, no, nazywa się to partią, ale partią nie jest, jest to ugrupowanie kurdyjskie działające na, w Turcji na pograniczu z Syrią, jak większość Kurdów. No i to właściwie za to jest głównym pretekstem jest to, że Szwecja ma być jakimś tam wsparciem dla tych grup terrorystycznych, że, jest to, że są to, że w Szwecji żyje wielu tam powiedzmy przedstawicieli P K K czy członków P K K, gdzie w rzeczywistości coś, co trzeba myślę bardzo mocno podkreślić, co pokazuje tak naprawdę jak, jak słaby jest ten argument, że to jest właściwie tylko wymówka czy pretekst, to jest to, że P K K jest oficjalnie uważane zarówno przez Unię Europejską, jak i Stany Zjednoczone, jak i niektóre kraje członkowskie, takie jak Wielka Brytania. P K K oficjalnie jest uważane za organizację terrorystyczną, a w Szwecji właściwie nie działa żadna, no nie ma żadnej komórki, nie ma żadnych powiedzmy, Erdogan nie wymienił żadnych konkretnych ludzi, którzy są w P K K i siedzą w, i siedzą w Szwecji. To, co w Szwecji ma miejsce, to jest to, to jest no, kłótnia, znaczy kłótnia, problem pomiędzy Turkami a Szwedami jest taki, że dwa czy trzy lata temu szwedzcy ministrowie spotkali się z przedstawicielami innej, innego ugrupowania kurdyjskiego, które jest luźno powiązane z P K K i tak naprawdę Turcy twierdzą, że to jest właściwie ta sama organizacja, czy to tam jest inne skrzydło tej samej organizacji. No właściwie Tak naprawdę ciężko stwierdzić, wiadomo jak to w półtajnych organizacjach, ale tak naprawdę jedyne, co je łączy, to taka ogólna idea. No i właśnie, że to, to jednym właśnie z kolejnym argumentem Erdogana było to, że szwedzcy ministrowie przyjęli przedstawicieli Y P G, to jest milicja, tyle że to jest milicja będąca powiedzmy pod dowództwem S D F, które jest, działa w Syrii. W odróżnieniu od P K K, które działa w Turcji. S D F jak i Y P G działają w Syrii i z nimi generalnie są dosyć duże problemy na linii Turcji, Turcja-Zachód, bo z jednej strony Turcy od zawsze mają duże problemy z Kurdami, od zawsze ich starają się tępić, od zawsze z nimi walczą, a z drugiej strony właśnie S D F czy Y P G były ogromnym wsparciem dla całego Zachodu, dla Amerykanów i Brytyjczyków w zwalczaniu państwa islamskiego podczas wojny w Syrii. Więc i z czego no, S D F właściwie jeśli chodzi o Amerykanów, to było ich wprost sojusznikiem, tam są doniesienia o, o wymienianiu wiadomości wywiadowczych i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj jest zdecydowanie bardzo duży, bardzo duży dysonans pomiędzy sojusznikami, ale rzeczywiście no, kwestia kurdyjska, czyli to, co głównie Erdogan podał jako, pre-, jako pretekst, problem jest taki, że właściwie Szwecja nie bardzo ma co z tym zrobić, ponieważ nie ma podane tak naprawdę, jaki jest problem i nie, nie do końca oni sprecyzowali, co takiego Szwecja musi zrobić z tymi Kurdami, z tym poparciem dla Kurdów, co Szwecja musi zrobić, żeby, żeby Turcy to zaakceptowali, no to Kurdowie widnieją tutaj tak naprawdę moim zdaniem jako tylko i wyłącznie pretekst. No kolejną kwestią jest to, że poparcie i że znów, że, że Szwecja jest takim schronieniem, że jest takim azylem dla gulenistów, czyli zwolenników Fethullaha Gulena, który przez Turków, przez Erdogana, przez ekipę rządzącą jest oskarżany o przeprowadzenie zamachu stanu w dwa tysiące szesnastym roku, tego wojskowego przewrotu, z czego no właściwie jest to praktycznie niemożliwe, w sensie no nie ma, nie ma żadnych potwierdzonych informacji, że rzeczywiście Gulen miał z tym coś wspólnego. No generalnie figura Fethullaha Gulena jest dosyć mocno poruszana w, w tureckich mediach. No właściwie bardzo często wszystko, co najgorsze, jest rzucane na niego, wiadomo, inflacja to jego, pro-, jego kwestia, no właściwie wszystkie takie, jak to u powiedzmy populistycznych rządów, znaleźli sobie kozła ofiarnego i to jest właśnie Fethullah Gulen i rzeczywiście Fethullah Gulen stworzył ruch gulenistów, to z-, oni prowadzą szkoły, prowadzą wykłady, prowadzą fundacje i tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście część z nich działa, są tam dwie organizacje, wydaje mi się, które mają siedzibę, które są powo-, powiązane z gulenistami, mają siedzibę w Sztokholmie i są to organizacje, które skupiają się na doniesieniach, na informowaniu świata o łamaniu praw obywatelskich czy praw człowieka popełnianych przez Turcję. No ale tutaj znowu właściwie cały świat zachodni, czy większość świata zachodniego uważa Gulena za niewinnego i to też jest znów powiedziane wprost. Właściwie nie ma takich prawdopodobnych informacji o tym, że Gulen rzeczywiście stał za tym zamachem stanu i że rzeczywiście jest powiedzmy kimś, kto próbuje wywrócić państwo tureckie, więc tak naprawdę znów to jest kwestia, której nie bardzo jest sprecyzowane, co takiego Szwecja by miała zrobić, czy zamknąć tę organizację, czy potępić Fethullaha Gulena, co jest niemożliwe. Więc tutaj znowu jest to, moim zdaniem przynajmniej jest to ewidentnie pretekst do, no właśnie do tego, żeby móc tą, móc te, to dołączenie Szwecji i Finlandii do NATO, żeby móc je zablokować. No i mamy trzecią kwestię, która tym razem jest, wydaje się realna i że rzeczywiście o to chodzi. Mianowicie Szwecja ma zdjąć, Szwecja i Finlandia tak samo, w kwestii Kurdów i w kwestii Gulena, to właściwie tak naprawdę Finlandia dostaje rykoszetem, bo to głównie, głównie chodzi o Szwecję, to szwedzcy ministrowie się spotykali z Y P G, to w Szwecji działa właśnie, działają te dwie organizacje i generalnie Szwecja jest taka bardziej aktywna powiedzmy w tej kwestii i to głównie właśnie Szwecję Erdogan obwiniał, więc w, w kwestii Kurdów i Gulena to, to Finlandia dostaje rykoszetem, ale w kwestii embarga, które wprowadziła, które wprowadziły oba kraje na Turcję po tym, jak przeprowadziła inwazję w dwa tysiące dziewiętnastym, przeprowadziła inwazję na pas w północnej Syrii, gdzie znów kwestią byli Kurdowie, bo są to tereny kurdyjskie, no i znów turecka propaganda czy tureckie informacje mówiły o tym, że no, że właściwie to jest po to, żeby stworzyć tam pas, w którym będą mogli żyć uchodźcy. No rzeczywiście było, po to, było to po to, żeby, żeby mieć, sprawować władzę nad terenami kurdyjskimi, właśnie tam, gdzie miały siedzibę S D F. No i to się wydaje rzeczywiście to zniesienie szwedzkiego embarga na eksport tureckiej broni, no to rzeczywiście to się wydaje żądaniem, które, które jest realne, rzeczywiście o to chodzi i, i które Szwecja może rzeczywiście spełnić, więc to jest jedno z tych żądań, znaczy i właściwie jedyne oficjalne żądanie, które jest, myślę, realne i rzeczywiście w sedno, no, że o to chodzi.
Jeszcze właśnie słyszałem odnośnie możliwych żądań Turcji. Nie wiem, na ile ta informacja jest potwierdzona i taka weryfikowalna, że może chodzić o dostawę jakichś samolotów po prostu od Stanów Zjednoczonych.
Znaczy kwestia z tymi samolotami jest taka, że jest to projekt, który się ciągnie, wydaje mi się, że już dwadzieścia lat i to jest projekt nowych samolotów F trzydzieści pięć, to są samoloty nowej generacji, które tworzy amerykański rząd i tu sytuacja jest dosyć skomplikowana, no bo właśnie ta kwestia z Turcją i to też, też, też chciałem poruszyć, że to właściwie, że to jest niewypowiedziane na głos, ale prawdopodobnie myślę, że o to też Turkom chodzi i to też chcą ugrać. Mianowicie w dwa tysiące siedemnastym czy osiemnastym Turcji, Turcy kupili od Rosji system obrony przeciwlotniczej, systemy S czterysta, za które w odpowiedzi na to Amerykanie odebrali im prawa do zakupu F trzydzieści pięć, jak już zostaną stworzone, więc właściwie więc Turcy nie dostaną tych samolotów. I jeszcze kwestia z tym była taka, że nie tylko, co prawda no w dziewięćdziesięciu procentach ten samolot rzeczywiście jest stworzony tylko przez Amerykanów, ale jest też sieć tam partnerów, mm, którzy pomagali w, w budowie tego samolotu, pomagają nadal. On jest teraz w fazie końcowej, no ale, na, no ale przez te dwadzieścia lat właśnie ci partnerzy pomagali w budowie tego samolotu. No i właśnie jednym z tych partnerów, co prawda nie głównym, ale jednym z partnerów była Turcja. No więc Turcy, Turcy ogłosili, że to, że zostali wycofani z tego projektu, jest w ogóle nielegalne, próbowali Amerykanów namawiać, że właściwie, że ten zakup od, od Rosjan to był tylko taki, bo Rosjanie dali najlepszą ofertę, że to nie ma nic wspólnego ze wspieraniem Rosjan, tylko po prostu Rosjanie dali najlepszą ofertę na rynku i że to dlatego. No i rzeczywiście Turcy mogą żądać od Amerykanów właśnie tego, żeby ich przywrócono do tego projektu F trzydzieści pięć, żeby znów umożliwiono im zakup, jak F trzydzieści pięć już zostaną wypuszczone na rynek. No i to właściwie otwiera tą listę, którą oszacowałem, że właściwie Turkom o to, o to może chodzić, bo to już są takie kwestie bardziej nieoficjalne, no to przede wszystkim te F trzydzieści pięć, po drugie to embargo, które Turcy mówią wprost. Te F trzydzieści pięć to jest, to jest takie rzeczywiście, które myślę, że zostanie, że zostanie to podjęte te rozmowy. Wydaje mi się również, że to może być kwestia mm, jakichś, może nie tyle, nawet takich nieotwartych, powiedzmy nie wprost, ale pomocy ekonomicznej dla Turcji, jako że Turcja znajduje się obecnie, myślę, jak wszyscy wiemy, w bardzo niefortunnej sytuacji ekonomicznej z tą inflacją, która przekracza sześćdziesiąt procent, głównie tak naprawdę i z szeregiem różnych innych, z bezrobociem, z inflacją, z, z, z uchodźcami, którzy w Turcji teraz przebywają, te, te trzy cztery miliony uchodźców, które, którzy w Turcji są, no powodują duże problemy ekonomiczne dla Turcji. Myślę, że jednym właśnie kolejną rzeczą, której Turcy mogliby chcieć, to są, to jest seria e, jakichś inwestycji czy, czy, czy wsparcia ekonomicznego właśnie od Zachodu, więc myślę, że to również może zostać, e, zostać podniesione.
Więc mam jeszcze takie drugie pytanie właśnie dotyczące już samego NATO, jego funkcjonowania. Czy twoim zdaniem jakby zasada ta jednomyślności, bo jak wiemy, żeby jakieś państwo mogło dołączyć, no to wszystkie państwa NATO, które są członkami, no to muszą zgodzić się na tę decyzję, żeby jakieś państwo przyjąć. Jednomyślnie muszą się zgodzić.
No tak, właściwie też właściwie oto jest ta cała afera, że tak naprawdę Turcja, jeśli chodzi o przyjęcie, to ma prawo weta, tak jak wszyscy członkowie NATO, więc właściwie dlatego też to jest taka, taka duża sprawa.
Tak. I jeszcze też słyszeliśmy ze strony ust prezydenta Chorwacji takie, płyną takie sygnały, że, że on też może po prostu sprzeciwiać się decyzji, żeby przyjąć te państwa do NATO, Finlandię i Szwecję, ale ponoć słyszałem, że on jest takim wyjątkiem właśnie wśród rządu chorwackiego i, i
Mhm.
takim błaznem, można powiedzieć, z którego wszyscy się nabijają i, i nie wiem, czy on ma tam takie duże poparcie, ale rzeczywiście prezydent Chorwacji też takie sygnały słał. Natomiast czy twoim zdaniem ta zasada jednomyślności powinna zostać zniesiona w jakiś sposób? No bo żeby pewnie ją znieść, no to też wszyscy musieliby się zgodzić, co, co na pewno nie jest w interesie Turcji. Więc jak uważasz?
Znaczy, no myślę, że może nie, nie że rzeczywiście tak, to kolejną osobą, którą, która jest przeciwko, która to mówiła wprost, jest właśnie prezydent Chorwacji. Co prawda myślę, że może nie, nie, nie powinniśmy nazwać go błaznem, ale on nie jest jedyną osobą, rzeczywiście głównym głosem jest Erdogan, drugim jest właśnie, właśnie prezydent Chorwacji i jest jeszcze jeden głos, który myślę, że można się go było spodziewać po tym, w jakich koszulkach paradował pod, pod, na Czerwonym Placu, mianowicie Matteo Salvini, który, który jest obecnie, co prawda nie sprawuje, wydaje mi się, żadnej oficjalnej funkcji w rządzie, ale jest przewodniczącym czy prezesem jednej z partii koalicyjnych we Włoszech. Był wcześniej wicepremierem, teraz, teraz jest prezesem partii jednej, z, która jest w koalicji rządzącej we Włoszech. No i on właśnie podnosił taki głos, że trochę in, znaczy innych argumentów używał, mianowicie, że on również byłby, czy jest przeciwko, ze względu na to, że tak naprawdę teraz zarówno NATO, no cały Zachód, jak i NATO powinni się starać niwelować i po prostu dążyć do pokoju i nie, nie, nie starać się wygrać tej wojny, nie starać się wygrać tej wojny Ukrainą, tylko po prostu starać się jak najszybciej dążyć do pokoju, no i że to, że te działania, że przyjęcie Szwecji i Finlandii do NATO, no to jest prosta droga do eskalacji, e, więc takie też argumenty zostały podniesione, no ale rzeczywiście te głosy, które są przeciwko, to jest zdecydowana mniejszość, właściwie nie słyszałem za bardzo poza tymi trzema krajami. E, no i wracając do twojego pytania, wydaje mi się, że jest to pytanie, które takie bardziej filozoficzne, jako że w mojej opinii jest to kompletnie niemożliwe do zrealizowania, jako że NATO to jest pakt wojskowo-obronny, e, który uprawomocnia do działania e, sił innych państw na terenie danego państwa w ramach chociażby artykułu piątego, tak? E, no to i, i generalnie działania paktów obronnych, no to wydaje mi się, że jest to po prostu niemożliwe, żeby nie tyle Turcja, co wydaje mi się, że każdy kraj członkowski nie, nie zgodzi się na to, żeby odebrać sobie prawo weta, bo jednak w takich organizacjach, no w paktach wojskowych, które jeszcze w dodatku uwzględniają jakieś tam działania wojsk na, na danym terenie i tak dalej, i tak dalej, żaden kraj raczej nie zgodzi się na to, żeby odebrać sobie prawo weta, żeby móc zniwelować jakąś decyzję, bo znaczy też w wielu kwestiach ta, ta, wydaje mi się, że prawo weta nie jest obowiązkowe, ale rzeczywiście no, obowiązuje zasada jednomyślności. I, ale wydaje mi się, że jest to, powiedzmy, jest to taka dywagacja czysto, czysto filozoficzna, bo jest to po prostu niemożliwe i, i nie sądzę, że którykolwiek kraj się na to zgodził. No i kwestia też jest taka, że tak naprawdę na to pytanie dosyć ciężko odpowiedzieć, bo myślę, że, że, że NATO teraz przechodzi taką zmianę, której nikt się nie spodziewał, tak? Nikt, Żaden analityk, żaden ekspert nie spodziewał się, że wojna w Ukrainie wybuchnie. NATO miało znajdować się w stanie śmierci mózgowej, jak mówił prezydent Macron. Wszyscy myśleliśmy, że to jest właściwie jakieś tam pokłosie zimnej wojny i że właściwie NATO tylko będzie coraz bardziej słabnąć. I tak naprawdę skupialiśmy się na tym, jeśli chodzi o, o, o działania amerykańskie, no, które są największą armią świata, jeśli chodzi o Zachód, no to tak naprawdę dyktują mm, wszystkie poczynania, no to właściwie tak naprawdę odwracaliśmy wzrok od NATO jako tego starego i upadającego systemu i zwracaliśmy uwagę, to było w zeszłym roku czy dwa lata temu, na tę, tą nową organizację, mianowicie na AUKUS, czyli, czyli Stany Zjednoczone, Australia i Wielka Brytania, bo też wszyscy myśleliśmy, że, że waga świata wojskowa przeniesie się na tamtą stronę świata, właśnie na, na, na Morze Chińskie, na Morze Południowo-Chińskie, na, na południe Azji. No teraz jak widzimy, NATO jest znów praktycznie najważniejszym, znaczy bezpraktycznie jest najważniejszym sojuszem obronnym czy paktem wojskowym, jeśli chodzi o kraje Zachodu. Nikt się tego nie spodziewał. NATO przeszło bardzo dużą, powiedzmy, ewolucję, jeśli chodzi o opinię publiczną. NATO robi coś, czego się w ogóle nie spodziewaliśmy, mianowicie odpowiada adekwatnie do rosyjskich działań, co po prostu jest szokujące. Więc tak naprawdę myślę, że ciężko odpowiedzieć na to pytanie, ale wydaje mi się, że nieważne jakie by były okoliczności, to i tak jest to niemożliwe, żeby znieść zasadę jednomyślności. A w kwestii tego, czy powinniśmy, czy nie powinniśmy, to już będą bardziej dywagacje czysto filozoficzne, myślę.
Jeszcze właśnie jeśli chodzi o NATO, to część osób postuluje na przykład, jeszcze uważa, że, że NATO nie robi wystarczająco dużo, bo NATO powinno zablokować przestrzeń powietrzną nad Ukrainą, tylko właśnie jest problem, że Rosja mogłaby to uznać jako już takie bezpośrednie po prostu bezpośredni atak na, na Rosję ze strony NATO, no i tutaj by konsekwencje tego mogły być nieciekawe. Co ty o tym sądzisz? Bo część osób postuluje.
No, myślę, że kwe... myślę, że kwestia jest taka z tym postulatem, że jest to taki postulat kierowany sercem. Myślę, że wszyscy byśmy chcieli pomóc Ukrainie i, i jak widzimy, że my mamy wojsko, które mogłoby pomóc, a nie pomaga, no to nam wszystkim jest powiedzmy ciężko, myślę szczególnie w Polsce, jako że jesteśmy dosyć blisko. Ale znów myślę, że jest to dywagacja czysto taka filozoficzna, czy można, czy nie można, bo tak naprawdę mm, jeśli NATO zablokuje niebo nad Ukrainą, oznacza to, że natowskie myśliwce będą musiały ochraniać to niebo, co oznacza, że jeżeli rosyjski MiG podleci, a tu mamy samolot NATO, to zaczynają się ostrzeliwać, co oznacza stan wojny, co myślę, że w dosyć szybkim czasie oznacza wciśnięcie atomowych przycisków. Więc niestety jest to postulat niemożliwy, chyba że, że, że Zachód chce skończyć świat lub chociaż jego część. Więc niestety jest to postulat kompletnie niemożliwy. No wydaje mi się, że, że NATO robi wszystko, co może, szczególnie przy tych najnowszych dostawach. Co prawda teraz wojna na Ukrainie leciutko wygasa, Mm, więc też, więc też ciekawe, co tam się będzie dalej działo. Ale no niestety ten postulat takiej bezpośredniej interwencji NATO jest po prostu niemożliwy, zakładając, że nie chcemy eskalacji z Rosją, a myślę, że no, nikt nie chce eskalacji z Rosją. Ale jeszcze też, jest, co, co jest ciekawe w kwestii Turcji w NATO, to taka, takie dwa spostrzeżenia, które no, dla mnie też ta rozmowa, którą teraz prowadzimy, jest bardzo ciekawa, bo, bo niedawno miałem okazję uczestniczyć w spotkaniu z, z tureckim ambasadorem i właśnie z, ambasad- z ambasadorem Turcji w, w Polsce. I on tam, ta rozmowa właśnie zeszła na, na, na tematy, co prawda jeszcze to było przed ogłoszeniem Erdogana, że on się nie zgodzi, ale no, zeszło na tematy wojny w Ukrainie i on poruszył takie bardzo dwie, dwa ciekawe wątki, które odnośnie właśnie Turcji w NATO czy Turcji na Zachodzie, i to, to, to są wątki, które mnie, myślę, no mnie jakoś tam zainspirowały. Mianowicie jeden wątek jest taki, że jak spojrzymy na wojnę na Ukrainie, no to wiemy, że najgorsze walki idzie, obecnie w tej chwili dzieją się w okolicach Mariupola, tak? Przez ostatni tydzień, myślę, czy półtora wszyscy żyliśmy tym, co się dzieje w Azowstalu i to, co się dzieje w Mariupolu. No i ciekawa kwestia jest taka, że my jako Polacy czujemy się najbliżej tego konfliktu, tak? Że ten konflikt jest właściwie tuż przy naszych granicach i, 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 i mamy rację. Ale to, co właśnie pan ambasador mi pokazał, to że tak naprawdę jeżeli weźmiemy z Mariupola, czyli z tego najgorętszego punktu obecnie teraz, poza może tam Siewierodonieckiem, ale takiego najbardziej powiedzmy przemawiającego do zachodnich serc, że jak, jak brutalna jest Rosja, to jeśli spojrzymy na Mariupol i pociągniemy z niego prostą linię do Warszawy, a prostą linię do Stambułu, to do Stambułu jest praktycznie dwa razy bliżej. Więc że Turcja tak naprawdę jest dwa razy bliżej tej wojny niż najbliższe kraje, kraje zachodnie w naszym mniemaniu, więc tak naprawdę, że, że wojna na Ukrainie jest mocno w tureckim interesie i w tureckim, znaczy może nie tyle w interesie, ale Turcja jest nią zainteresowana i, musi, i, i, i zaangażowana w nią, powiedzmy, żeby wiedzieć, co tam się dzieje. A drugą kwestią to jest to, że my myślimy o NATO, powiedzmy, jako o takim zachodnim pakcie, gdzieś tak widzimy Belgię, widzimy Norwegię, widzimy oczywiście Stany, ale widzimy tą naszą część, że jest, że jest to taki trzon NATO i główna część NATO. My też w Polsce, co myślę, że to bardzo dobry proces, my też czujemy się taką, taką pełną częścią NATO i czujemy się, że my właściwie o tym NATO decydujemy i że właściwie teraz myślę tak, tak spotkałem się z takimi głosami, że właściwie co ta Turcja w tym NATO robi i czemu właściwie Turcja się teraz tak szarogęsi w tym NATO, skoro jest to nasze, że właściwie jest to nasz pakt, a Turcja jest tam jakby przypadkiem. No i tu jest bardzo ciekawa kwestia, no bo wszyscy wiemy, że do NATO Polska dołączyła w dziewięćdziesiątym dziewiątym, a Turcja była jednym z krajów, który dołączył od samego początku, jest w NATO od roku pięćdziesiątego drugiego, no właśnie od przełomu pięćdziesiąty pierwszy pięćdziesiąty drugi. Więc tak naprawdę NATO bez Turcji nie istnieje i Turcja od zawsze jest członkiem NATO, jest jednym z pierwszych członków NATO, więc tak naprawdę w kwestii tego, jeżeli już byśmy chcieli kogoś pozbawiać prawa głosu, czy już, jeżeli już chcielibyśmy kogoś pozbawiać prawa weta, jeśli chodzi o członków i tak dalej, no to na pewno nie Turcję. Tak samo jak nie pozbawimy tego prawa Stanów Zjednoczonych, tak samo nie pozbawimy Turcji, bo Turcji be-, NATO bez Turcji po prostu, po prostu nie ma.
Jeszcze wcześniej rozmawialiśmy na temat tego, bo wydawało się przed wojną na Ukrainie, że uwaga Stanów Zjednoczonych z Europy zostanie przeniesiona właśnie na na przykład Morze Południowochińskie i tak dalej, natomiast teraz się to zmieniło. I jeszcze przed wojną na Ukrainie taka była popularna koncepcja w sumie, żeby stworzyć Wielki Legion Europejski, Armię Europejską. I jak twoim zdaniem to zapatrywanie i realność takiej opcji zmieniła się teraz w związku z, i z wojną na Ukrainie i właśnie z tym, że NATO udowodniło, że jednak nie jest jakimś skostniałym systemem z czasów jeszcze Związku Radzieckiego i y, właśnie zimnej wojny?
Znaczy, myślę, że tutaj ważne, żeby wspomnieć, to jest to, że Stany nie odwróciły się z powrotem w stronę Europy i to udowodniła niedawna wizyta Joe'ego Bidena, który tak naprawdę w momencie, w którym ta wojna na Ukrainie może zaczęła nie tyle przygasać, co powiedzmy hamować, co widzimy w ostatnich tam, w ostatnich tygodniach, kiedy już Rosjanie się wycofali z Kijowa, wycofali się z Charkowa, to właściwie jednym z pierwszych rzeczy, jaką zrobił Biden, i to wydaje mi się, że to było w zeszłym tygodniu, to poleciał do Azji, co ewidentnie przez wszystkich zostało odczytane jako to, że on, że podkreślenie przez Amerykanów, że no te zawirowania w Europie dla nich są powiedzmy chwilowe, a nie długofalowe, że długofalowym przeciwnikiem nadal są Chiny i że długofalowo celem głównym czy, czy priorytetem Stanów nadal są Chiny i nadal jest właśnie Morze Południowochińskie i tamte regiony. No i, i tak, i to, to, to wydaje mi się, że to jest ważne, żeby wspomnieć. A jeśli chodzi o, o, o siły europejskie, to wydaje mi się, że też ważne, żeby wspomnieć, to jest to, że tak naprawdę po pierwsze to już zaczęliśmy robić kroki w tą stronę, bo opublikowany w marcu bodajże Korpus Strategiczny mówi o nich wprost i że, że, że te siły, będziemy o nich rozmawiać i prawdopodobnie zostaną utworzone w przeciągu tam najbliższych pięciu lat bodajże. Więc te, więc te siły powiedzmy już zostały w miarę uzgodnione, że my się zgadzamy, żeby, żeby one zostały stworzone. I coś, co jest ważne, co, co, co wszyscy popierający ten projekt podkreślają, to, że chodzi o to, że coś, co było bardzo mocne za, bardzo mocno podkreślane za prezydentury Trumpa, coś, co on podkreślał bardzo mocno, mianowicie no, w statucie NATO jest napisane, że wszystkie kraje powinny płacić dwa procent P K B swoje na zbrojenie, czego kraje europejskie nie robią praktycznie żadne, poza tam jakąś Polską, Grecją i paroma mniej ważnymi krajami, to właściwie kraje europejskie praktycznie tego nie robią. To jest po pierwsze, a po drugie, że te siły europejskie miałyby działać jako sojusznik NATO, czy jako część NATO, czy jako wsparcie dla NATO, a nigdy obok NATO, czy nigdy zamiast NATO i to jest coś ważnego. I to, co Amerykanie podkreślali, myślę wielokrotnie, to jest to, że oni nie będą nas bronić, dopóki my sami nie możemy obronić siebie. Także wydaje mi się, że utworzenie europejskich sił zbrojnych to jest tak naprawdę jedna z najlepszych decyzji, jakie my możemy podjąć w kwestii wsparcia NATO i wzmocnienia NATO i pomocy dla NATO, a nie, nie w drugą stronę.
I w taki oto sposób nasza rozmowa zmierza ku końcowi. Bardzo dziękuję za rozmowę Olafia, <laughs> Olafowi.
Dzięki.
I też dziękuję widzom za obejrzenie.